Przypominam, że gośćmi dzisiejszej debaty są Jakub Majmurek z Krytyki Politycznej oraz Jerzy Mosoń z Fundacji Fibre. Panów witam raz jeszcze. Panowie, zanim przejdziemy do tego, o czym mówił między innymi premier Mateusz Morawiecki właśnie, chciałabym jeszcze wrócić do wątku kopalni w Turowie, bo o tym rozmawialiśmy przed konferencją. Redaktor Jakub Majmurek nie miał okazji się wypowiedzieć. Pytałam zarówno o dzisiejszy protest Solidarności, jak i o wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o uchylenie postanowienia w sprawie Turowa. W którą stronę to wszystko będzie szło, panie redaktorze?
To nie sposób powiedzieć, nie wiem, jak zawyrokuje tutaj Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie Turowa. No to, że rząd sięga po prawne środki, by uchylić ten wyrok, którego czy środek zabezpieczający w postaci zamknięcia kopalni, którego wykonanie no faktycznie jest praktycznie niemożliwe i byłoby dla Polski po prostu jakimś niesamowitym kosztem ekonomicznym, społecznym i politycznym. No to jest coś zupełnie normalnego. No jest to tutaj jak gdyby, jak sądzę, normalna droga, którą powinno się postępować obok prowadzenia negocjacji z Czechami. Zaś jeśli chodzi o protest Solidarności, no to już no rozumiem pracowników kopalni Turów, rozumiem pracowników elektrowni Turów, rozumiem wszystkich pracowników spółek zależnych od tych dwóch przedsiębiorstw, którzy obawiają się o swoją przyszłość ekonomiczną, no i tutaj protestują, są widoczni, mają na ulicach, mają do tego pełne, pełne, pełne prawo, by widocznymi być. Na ile taki proces będzie skuteczny, to nie jestem co do, do tego co do końca przekonany, czy akurat Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest dobrym adresem, a już z pewnością nie, przeko- nie przekonuje mnie niesamowita demagogia, jaką w tej sprawie zaprezentował pan przewodniczący Piotr Duda w trakcie tego protestu i uważam, że ona jest przeciwskuteczna i też jak gdyby tutaj trochę wykorzystuje tą desperację zrozumiałą ludzi dotkniętych tym wyrokiem do jakiejś takiej bardzo dziwnej, antyunijnej polityki.
Ale co pan ma, co pan ma na myśli, mówiąc demagogia?
No to, co w trakcie tego, w trakcie tego protestu pan Piotr Duda mówił o Unii Europejskiej, to co mówił o Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, cała jak gdyby też narracja, w której pan Piotr Duda nie tylko na tym proteście, ale też na przykład w wywiadzie dla tygodnika Solidarność ustawia spór, spór o Turów, tworząc tutaj jakieś teorie, że Unia Europejska dąży do zniszczenia polskiego przemysłu energetycznego, podporządkowania nas Niemcom, czy Niemcy, Holandia przez Unię Europejską i inne kraje zachodniej Europy dążą do podporządkowania sobie polskiej gospodarki. To mam na myśli.
Wobec tego, skoro już wspomniał redaktor Majmurek o wywiadzie udzielonym przez Piotra Dudę tygodnikowi Solidarność, to chciałabym panów jeszcze zapytać i zacznę od redaktora Mosonia o inną rzecz, którą Piotr Duda mówił w tym wywiadzie, a stwierdził on, co było oczywiście żartem, Że on, czekając na zjazd krajowy delegatów Solidarności, jednoosobowo podejmuje decyzję, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma czasowo zawiesić swoje działania. Potem już poważnie tłumaczył, że skoro jednoosobowo sędzia e, mogła wydać decyzję o nakazie wstrzymania wydobycia w Turowie, no to przewodniczący Duda może sobie nakazać zakazywanie działalności chwilowe przynajmniej Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. E, chciałam zapytać o te aspekty prawne. Jak do tego się odniesie redaktor Mosoń?
Ja mam wrażenie, że żartując w ten sposób Piotr Duda chciał zwrócić uwagę na fakt, że y, sędzia nie może podjąć w, w orzeczeniu takiej decyzji, która by y, poprzez zabezpieczenie za, zagroziła bezpieczeństwu jakiemuś państwu Wspólnoty Europejskiej. Tymczasem właśnie do takiego wyroku doszło. Szkoda, że to nie zostało właśnie wy, wyjaśnione w tym świetle, bo nie mielibyśmy do czynienia tylko z taką, z takim podejściem humorystycznym, a aspektem prawnym, o którym właśnie dzisiaj mówimy. Ja chciałbym...
Znaczy on to wyjaśnił w wywiadzie, tylko ja też oczywiście nie mogę tutaj całego wywiadu przecież cytować. E, natomiast panowie, skoro pojawił się ten wątek, to zapytam najpierw redaktora Mosonia o jeszcze jedną rzecz, bo redaktor Majmurek mówił o retoryce antyunijnej. E, co to jest za mechanizm? Inaczej, zapytam redaktora Mosonia w ten sposób. Czy jeżeli ktoś krytykuje rozwiązania Unii Europejskiej bądź jej instytucji, to jest tożsame z byciem osobą antyunijną czy chcącą z tejże Unii wychodzić?
Jest generalnie taki, taki klimat w tej chwili, że jeżeli ktoś podejmuje decyzję co do kierunku, w jakim ma pójść Wspólnota Europejska i ten kierunek nie jest zgodny z wizją euroentuzjastów, którzy chcą stworzyć jedno super państwo, federację, no to jest od razu postrzegany jako ktoś, kto chce doprowadzić do rozbicia tej Unii, bądź na przykład właśnie polexitu. To jest bardzo niebezpieczne stanowisko, ponieważ ono ugruntowuje się również w świadomości społeczeństw zachodnich. Ja wdałem się wczoraj i dzisiaj taką dyskusję z jednym z urzędników z Danii. Rozmawialiśmy właśnie o tej sytuacji międzynarodowej. On powiedział, że w zasadzie Polska nie ma nic do zaoferowania Unii Europejskiej i powinniśmy z tej Unii wystąpić, skoro nie przestrzegamy zasad. To pokazuje, że ci ludzie wykształceni, którzy sprawują wysokie stanowiska w poszczególnych państwach, oni tak naprawdę nie wiedzą, czego dotyczy spór pomiędzy Polską a Komisją Europejską.
Zapytam redaktora Majmurka, bo to pan redaktor mówił o antyunijnej retoryce. Jak to jest? Można krytykować Unię i chcieć, chcieć w niej zostać nadal, tylko chcieć, by ta Unia była inna albo nie szła w określonym kierunku, czy tak się nie da, panie redaktorze?
<laughs> No oczywiście, że się, że się, że się da, trochę nie rozumiem sensu zadania tego pytania. Ja tutaj się odnosiłem do konkretnej, do konkretnych jednak wypowiedzi pana Piotra Dudy, które są jednak taką bardzo demagogiczną, opartą w najlepszym wypadku o półprawdy, o jakieś takie bardzo daleko posunięte, nie wiadomo skąd wzięte spekulacje w sprawie tego, czego Unia chce, chce wobec Polski. To nie jest jakakolwiek robiona w dobrej wierze, w dobrej wierze dotyczącej obecności Polski w Unii, przyszłości Unii, krytyka, krytyka Unii, tylko antyunijna demagogia. I Pozostanę tutaj przy swoim zdaniu.
No dobrze, ale panie redaktor, panie redaktorze,
Oczywiście, że można się spierać co do, co do tego, jak dziś wygląda Europa, w jakim kierunku powinna pójść Europa. No nie wiem, bardzo krytyczną postacią wobec Europy zawsze był Janis Varoufakis, na przykład były minister
Czy ja, czy ja, czy ja mogę...
tu chciał, tu, tu prosił ad vocem Jerzy Mosoń o głos.
finansów Grecji. On mówi bardzo krytyczne rzeczy o Unii, ale ja wiem, że wtedy, że wtedy czytam kogoś, kiedy czytam to, co on pisze, kogoś poważnego, to ma to głęboko przemyślane. Kiedy słucham wypowiedzi pana Piotra Dudy, no to widzę właśnie antyunijną demagogię, a nie jakkolwiek przemyślaną krytykę Unii Europejskiej.
Jerzy Mosoń ad vocem, bo prosił o głos. Panie redaktorze?
Mnie się wydaje, ja w ogóle mam taką nadzieję, że ta aktywność Piotra Dudy i Solidarności, to, to zaangażowanie tak zwanej ulicy, ale w dobrym tego słowa znaczenia, to jest, w znaczeniu, to jest element szerszej polskiej strategii wygrania tej sprawy. To samo robili Francuzi, kiedy próbowano degradować ich politykę rolną. To samo robili Hiszpanie w tej słynnej sprawie o pomidory. Przecież wtedy ludzie wychodzili na ulicę i oni krzyczeli, że nie chcą takiej Unii. No, dlaczego polscy górnicy nie mają do tego prawa, aby powiedzieć, jakie jest ich zdanie w sprawie?
Panowie, zostawmy już Turów. Chciałam zapytać o to, do czego odnosił się też po części premier Mateusz Morawiecki na konferencji, której mieliśmy okazję wysłuchać. To znaczy, jeśli chodzi o relacje Polski i Unii Europejskiej, zacznijmy może od rezolucji, którą przyjął Parlament Europejski, a która to rezolucja stwierdza, że jej autorzy są zaniepokojeni wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, nazywają ten wyrok zamachem na europejską wspólnotę wartości i prawa. Pod tą rezolucją, raczej tę rezolucję poparło dwudziestu pięciu europosłów także z Polski. Oczywiście rezolucje nie są wiążące prawnie, niemniej jednak mają wskazywać jakiś kierunek polityczny, którego chce Unia Europejska, czy też raczej Parlament Europejski w tym konkretnym przypadku. I chciałam panów zapytać, w którą stronę będzie teraz szedł ten dialog między Polską a Unią Europejską, biorąc pod uwagę także to, o czym mówił premier Mateusz Morawiecki tak w parlamencie, jak i na konferencji, której wysłuchaliśmy. Zacznijmy od Jakuba Majmurka.
No to myślę, zależy w tej chwili przede wszystkim od premiera Morawieckiego, czy też może bardziej od Jarosława Kaczyńskiego i tego, jaką decyzję ten układ polityczny, który rządzi w Polsce, teraz podejmie. Premier Morawiecki w ciągu tego tygodnia, no trudnego dla niego w Brukseli, biorąc pod uwagę właśnie tą debatę w Parlamencie Europejskim, gdzie nie spotkał się z życzliwym przyjęciem, mówiąc najbardziej oględnie, właśnie biorąc pod uwagę to głosowanie przyjęte miażdżącą większością głosów przez Parlament Europejski, czy też właśnie biorąc tę dyskusję nad polską praworządności na Radzie Unii Europejskiej, czy właśnie stanowisko rządu Holandii, którego jego własny parlament zobowiązał do tego, by przeciwstawiał się wypłacaniu środków z Krajowego Prawu, Prawo, Funduszu Odbudowy, Planu Odbudowy Polsce, dopóki ten problem praworządności nie zostanie w sposób satysfakcjonujący zaadresowany, to na pewno nie było wszystko przyjemne dla pana premiera. Tym niemniej na koniec tego szczytu no, premierowi udało się uzyskać to, czy też jak gdyby, czy udało się mu uzyskać, czy po prostu takie, takie było rozstrzygnięcie, że, nie, że, że Unia Europejska nie chce iść wyraźnie na jakieś takie bardzo atomowe starcie. Premier dostał czas by się jeszcze porozumieć. Pytanie jest, czy z tej kolejnej, z tego kolejnego kredytu zaufania, jaki mu tutaj udziela, udzielają przywódcy Unii Europejskiej, instytucje unijne, no premier i polski rząd będą potrafili skorzystać. To, co mówił na konferencji prasowej, kiedy twierdził, że Polska nie ma problemów z praworządnością, tylko niektóre kraje unijne mają problem ze zrozumieniem polskich reform sądownictwa, no, pokazuje, że tej woli do kompromisu na razie raczej nie ma.
Ale panie redaktorze, przepraszam, bo chciałam dopytać o jedną rzecz.
Ja też rozumiem, że ta wypowiedź, jeśli tylko dokończę zdanie i pani, pani, bo ja rozumiem, że ta wypowiedź ona jest głównie kierowana do polskiego elektoratu, do samego elektoratu PiS, do któremu trzeba teraz tutaj pokazać, że jest się, że jest się twardym i niekoniecznie musi się to przekładać na realną politykę, ale jeżeli rzeczywiście taka będzie realna polityka, no to nie widzę e, możliwości kompromisowego rozwiązania tego konfliktu.
Mhm. Ja może zapytam wobec tego redaktora Mosonia, bo redaktor Majmurek mówi o ty, o, cytował wypowiedź premiera dotyczącą tego, że Polska nie ma problemów z praworządnością. I chciałam zapytać w kontekście mechanizmu pieniądze za praworządność, bo redaktor Majmurek, jak rozumiem, się nie zgadza. Także Frankfurter Allgemeine Zeitung zwraca uwagę, że jeśli chodzi o ten mechanizm pieniądze za praworządność, to nie ma podstaw, by stosować go wobec Polski, ponieważ mechanizm zakła- zakłada chronienie funduszy unijnych, by nie zostały one, mówiąc kolokwialnie, niewłaściwie wykorzystane przez jakieś zachowania bądź procedery korupcyjne. I zaznacza, że w Polsce rząd polski nie zachowuje się korupcyjnie, więc takich podstaw nie ma. Pytanie, jak do tego wszystkiego odniesie się redaktor Mosoń.
Pani redaktor pewnie ma na myśli te plotki, o których donosi Frankfurter Allgemeine Zeitung, że Komisja Europejska zaskoczy wszystkich i rzeczywiście zareaguje i będzie starała się zastosować mechanizm warunkowości, ale nie w stosunku do Polski, a w stosunku do Węgier i to Węgry będą miały kłopoty, a w szczególności Viktor Orban, gdzie podobno jego przyjaciele, rodzina wykorzystuje system dopłat unijnych po to, żeby czerpać z tego zyski. No, to byłby taki ruch rozbijający sojusz Budapesztu z Warszawą, także bardzo niebezpieczny tak naprawdę dla, dla Polski, no bo wtedy jak my się zachowamy, czy to będziemy to popierać, czy będziemy bronić Węgrów. Mam nadzieję, że jakiś scenariusz premier Morawiecki na taką okoliczność przygotował. Natomiast dopełniając odpowiedź na pani pytanie, ja przedstawię dwa stanowiska, które, które wygłosiły dwie najważniejsze osoby po tych dzisiejszych rozmowach na forum Rady Europejskiej. No, pierwsze stanowisko to oczywiście prezydenta Emmanuela Macrona, który powiedział, że ym, ta debata na temat praworządności w Polsce wcale nie jest związana z prymatem prawa unijnego nad polską konstytucją, ale z niezależnością władzy sądowniczej. I to już jest pokazanie zejścia z takiego wysokiego tonu, że polska konstytucja jest wcale nie taka ważna jak prawo unijne. Czyli troszeczkę te elity europejskie odpuszczają.
Druga rzecz, no to oczywiście stanowisko dużo ostrzejsze Ursuli von der Leyen, która zażądała, aby sędziowie, którzy zostali jej zdaniem bezprawnie odwołani z funkcji, wrócili na swoje stanowiska. I tutaj e, szefowa komisji ma nieprzejednane stanowisko. Zobaczymy, czy ulegnie ono zmianie, tak jak stanowisko Emmanuela Macrona.
Tutaj powstaje pytanie, bo, bo mówił Pan o tej wypowiedzi Emmanuela Macrona, tyle, tyle że jeśli chodzi o y, systemy y, sądownicze w Europie, no to pojawiają się różne cieka- ciekawe koncepcje, y, między innymi chociażby Zbigniew Ziobro, bo mówimy w tym, bo mówił Pan, czy też raczej Emmanuel Macron mówił o kwestii niezależności sądownictwa. Y, I dość ciekawe jest to, y, na co wpadł Zbigniew Ziobro, bo ten zapowiedział, że zwróci się do prezesa Rady Ministrów, do Rady Ministrów z prośbą o to, żeby rozważyć skierowanie wniosku przeciw Niemcom do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Co ciekawe, z artykułu dwieście pięćdziesiątego dziewiątego, czyli z, z tego samego, z którego Czesi nas ciągają do T S U E w sprawie Turowa. I Zbigniew Ziobro mówił, że jeśli chodzi o ten wniosek, to wynika on z tego, że w Niemczech w procesie nominacji sędziów do odpowiednika Sądu Najwyższego decydującą rolę mają politycy i mówił, że w związku z tym można by skierować pozew przeciwko Niemcom do T S U E za naruszenie traktatów Unii Europejskiej przez upolitycznianie sądownictwa. Więc jak to jest z tym wymiarem sprawiedliwości w różnych krajach? Jakub Majmurek.
No jak to jest z wymiarem sprawiedliwości w różnych krajach, to jest bardzo ogólne pytanie i też, też nie wiem, jak na nie, jak na
To może sformułuję to pytanie inaczej. Dlaczego w, w kontekście Polski mówi się o upolitycznianiu wymiaru sprawiedliwości, a w kontekście Niemiec na przykład o tym się nie mówi?
Bo Niemcy nie mają problemu autorytarnego rządu, który próbuje sobie podporządkować sędziów, który ustawił sobie sędziów w roli wrogów, który ma koncepcję, który w Niemczech nie rządzi obóz, który jest na wojnie z własną konstytucją, z historią ostatnich trzydziestu lat i uważa, że to był przedłużony postkomunizm i dopiero on tutaj zbuduje e, prawdziwie polskie, polskie państwo i w tym celu musi zrobić czystkę w sądownictwie. No są to bardzo istotne różnice między Polską a Niemcami.
Chciałam zapytać, jak się do tego odniesie redaktor Jerzy Mosoń. Ja tylko dodam, że rząd był wybrany demokratycznie, więc mówienie o nim jako o autorytarnym jest nadużyciem. Jerzy Mosoń.
Powiedziałem, że dążący do autorytaryzmu, budujący autorytaryzm, jak najbardziej demokratycznie wybrane rządy mogą rozmontowywać demokrację.
To nie był, to nie był Jerzy Mosoń.
To jest opinia, to jest... To, to nie, to była, to była opinia Jakuba Majmurka. Ja bym prosiła Jerzego Mosonia o odpowiedź na pytanie.
Tak. Ja, ja muszę zacząć jednak od tego, że Mateusz Morawiecki, premier Morawiecki od razu odrzucił taką propozycję, która, którą wysunął minister Ziobro. No, uznał, że nie ma sensu zaogniać tak gorącej sytuacji. Słuszna decyzja. Tym bardziej, że Pojawiały się takie głosy, głosy w Niemczech, bo, bo to nie jest tak, że nikt nie ma świadomości, że to, to sądownictwo w Niemczech ma taką konstrukcję, że mogłoby zostać upolitycznione. Ale Niemcy tłumaczą to w taki sposób dość butny, który nam się w Polsce może nie podobać, nie powinien się podobać, że ta kultura niemiecka, kultura prawna, kultura organizacyjna jest wyższa niż ta w Polsce. Tłumaczą to naszą młodą demokracją, tym, że trwają tutaj właśnie przepychanki o trybunał, o sądownictwo. No i tak to na dzisiaj wygląda. Trzeba sobie zdać sprawę, że nie da się stworzyć systemu, w którym sądownictwo byłoby absolutnie niemożliwe. No chyba, żeby powołać niezależny budżet dla sądownictwa, stworzyć mu pewnego rodzaju autonomię i sprawić, że ta kontrola nad sędziami będzie absolutnie społeczna, czyli no wynikałaby po pierwsze z kontroli jakiejś niezależnej izby, która by oceniała ich działalność, a po drugie byliby też wybierani w wyborach powszechnych, ale na podstawie jakiegoś kazusu do zawodowego czy też wykształcenia. To nie jest wszystko takie proste. Na pewno wymiar sprawiedliwości wymaga w Polsce reformy, ale ja to podkreślam od pięciu lat. Nie da się tej reformy przeprowadzić bez zainteresowanych stron.
Chciałam zapytać pana, panie redaktorze, bo wspomniał pan o tym, że miałaby być jakiś, jakaś niezależna izba, która ocenia działalność tych, tych sędziów w tym takim nakreślonym przez pana scenariuszu idealnym. Tylko takie pytanie, a skąd brać ludzi do tej izby? A pytanie, na kogo oni głosowali? Czy znowu by się nie zaczęły takie, powiedziałabym, chocki klocki dotyczące właśnie tego, co to znaczy niezależność pewnych ciał? Bo ja mam wrażenie, że mamy cały czas problem z definicją.
Oczywiście mamy ciągle problem z definicją, nie da się stworzyć systemu idealnego, ale być może gdyby udało się zaangażować w tego typu debaty środowiska akademickie, a także Krajową Izbę Radców Prawnych, adwokaturę, no i nawet to stowarzyszenie niepopularne wśród ekipy rządzącej Iustitia, myślę, że udałoby się jakąś koncepcję wypro- wypracować, ale należałoby to robić naprawdę na spokojnie i w porozumieniu politycznym ponad podziałami, bo wszyscy powinni być zainteresowani tym, aby sądy działały jak najlepiej.
Wracając do scenariuszy, jakie będą, jeśli chodzi o relacje między Polską a Unią Europejską, czego się możemy spodziewać? Redaktor Majmurek mówił, że to zależy jego zdaniem od Polski. Czy faktycznie od Polski, czy jednak też od tego, jak będzie postępować Unia Europejska?
Wydaje, że Unia Europejska tutaj przedstawiła swoją ofertę, jednak na Radzie Europejskiej zwyciężyło stanowisko znacznie bardziej umiarkowane i życzliwe, a przynajmniej neutralne wobec tego, co dzieje się w Polsce, niż to, które zwyciężyło w Parlamencie Europejskim. Jednak tutaj stanowisko, z tego co wiemy o przebiegu tego szczytu tych dużych krajów Unii Europejskiej, które nawoływały do kompromisu, czyli Niemców, Francji i Włoch, przeważyło nad stanowiskiem tych krajów najbardziej pryncypialnych w kwestii praworządności w Polsce, czyli przede wszystkim krajów Beneluxu i krajów nordyckich. No i tutaj myślę, że Unia jak gdyby już przedsta- przedstawiła swoją ofertę, czyli po prostu na razie nie uruchamiamy mechanizmu warunkowości, czekamy na wyrok T S U E, ponieważ ten mechanizm zaskarżyły do niego Polska i Węgry i to było stanowisko też jak gdyby powiedziała dzisiaj Ursula von der Leyen, ale też oczekujemy od Polski konkretnych rzeczy, czyli właśnie to, o czym mówił tutaj już redaktor Mosoń i pani, czyli właśnie kwestia likwidacji Izby Dyscyplinarnej. No i to jest coś, na co rząd polski się, się godzi już wcześniej. Jak wiemy, chociaż premier Morawiecki podkreślił dzisiaj też na tej konferencji, o której mówiliśmy, że to jest nasza decyzja, a nie e, efekt e, przyjęcia argumentów strony europejskiej. No i też właśnie e, to jest kwestia e, odwieszenia tych sędziów, którzy zostali przez tą Izbę zawieszeni. A tu na razie rząd tego nie zamierza chyba zrobić, no też biorąc pod uwagę to, co premier Morawiecki mówił przed chwilą o tych sędziach, którzy podważają status innych sędziów, w jaki sposób ich sobie ustawił, no też w zasadzie jako siewców anarchii w polskim systemie prawnym. No to też nie, no, no też nie, nie pozwala mieć wielkich nadziei, że ta kwestia zostanie rozwiązana przez rząd, że rząd wyjdzie tutaj naprzeciw Unii Europejskiej.
Musimy się... Musimy tutaj kończyć. Ostatnie zdanie, Jerzy Mosoń, tylko proszę o zdanie bardzo krótkie.
Dobrze, ja powiem tylko o tym, co mnie niepokoi, to, że jednak nie ma decyzji o tym, że Unia Europejska będzie współfinansować mur na granicy z Białorusią. Sądzę, że tutaj trzeba wywierać większą presję na Brukselę, bo to jest sprawa do wygrania.
To jest temat, którego niestety nie zdążyliśmy dzisiaj poruszyć. Bardzo obu panom dziękuję mimo wszystko za rozmowę. Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre, Jakub Majmurek, Krytyka Polityczna byli naszymi gośćmi.
Dziękuję bardzo.
Zbliża się do dziewiętnastej.
Dziękuję.
Dziękuję naszym gościom, dziękuję słuchaczom i do usłyszenia.